Boga i nie dosięgnie ich męka. Zdało się oczom głupich, że pomarli. Zejście ich poczytano za nieszczęście i odejście od nas za unicestwienie. A oni trwają w pokoju. Choć nawet w ludzkim rozumieniu doznali kaźni, nadzieja ich pełna jest nieśmiertelności. Po nieznacznym skarceniu dostąpią dóbr wielkich. Bóg ich bowiem doświadczył i znalazł ich godnymi siebie. Doświadczył ich jak złoto w tyglu i przyjął ich jak całopalną ofiarę. W dzień nawiedzenia swego zajaśnieją i rozbiegną się jak iskry po ściernisku. Będą sądzić ludy, zapanują nad narodami, a Pan królować będzie na wieki. Ci, którzy Mu zaufali, zrozumieją prawdę. Wierni w miłości będą przy Nim trwali. Łaska bowiem i miłosierdzie dla Jego wybranych. Oto Słowo Boże.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Jak ojciec lituje się nad dziećmi, tak Pan się lituje nad tymi, którzy się Go boją. Wie, od czegośmy powstali, pamięta, że jesteśmy prochem. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Był tam człowiek dobry i sprawiedliwy imieniem Józef, członek Wysokiej Rady. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Pierwszy dzień tygodnia niewiasty poszły skoro świt do grobu, niosąc przygotowane wonności. Kamień od grobu zastały odsunięty, a skoro weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy z tego powodu były zakłopotane, nagle stanęło przed nimi dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Przestraszone pochyliły twarze ku ziemi, lecz tamci rzekli do nich: Dlaczego szukacie żyjących wśród umarłych? Nie ma go tutaj, zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie.
Chwała
Usiądźmy. Kochani, w tym momencie stajemy w obliczu tajemnicy śmierci i potrzeba jakiegoś ogromnego wyciszenia, potrzeba zadumy i refleksji, żeby tego majestatu śmierci, ale nie abstrakcyjnej, nie bezosobowej, ale majestatu śmierci, która dotknęła naszych bliskich, tych, których znaliśmy ze świata polityki, z mediów, aby oddać cześć temu majestatowi, aby nie zakrzyczeć go, nie zniszczyć przez naszą niefrasobliwość, przez może sprawy tego świata, które nurtują nasze serca. Powiedziałem, że pożegnaliśmy naszych przyjaciół. Tak, to nie przesada. Dzisiaj specjalnie stanąłem przed tą planszą, na której znajdują się zdjęcia ludzi, którzy zginęli.